Dzień dobry, dzisiaj Państwu przedstawiamy auto amerykańskie, jest to Lincoln Town Car z 2006 roku. Tutaj auto z potężnym silnikiem 8-cylindrowym o pojemności 4,6 litra i o mocy 239 koni. Została tutaj zamontowana polska instalacja, czyli polska elektronika, w tym przypadku jest to Stag 300, tu widzimy komputerek. W popularnym zestawieniu z wtryskiwaczami Barracuda. Tu widzimy wtryskiwacz 1 poszczególnych, jest to pojedynczy montaż. I popularnym reduktorze KME Gold GT. I tak, auto duże ze starym konstrukcyjnie silnikiem, więc spalanie benzyny też jest spore, bo tutaj w granicach 16 litrów. Po montażu LPG mamy spalanie około 18 litrów, czyli na każdym przejechanym 1000 km oszczędzamy około 400 zł. Koszt przejechania na benzynie tym autem 1000 km jest to 740 zł, na LPG już tylko 340. Przejdźmy dalej. Przełącznik w aucie mamy zamontowany tutaj na konsoli środkowej. Teraz tak, wlew gazu mamy pod klapką. Jak widzimy, jest to dwuczęściowy wlew dokręcany i zbiornik. Zbiornik mamy tutaj zamontowany zatlenionymi fotelami. Jest to, jak widzimy, zbiornik w kształcie walca o pojemności 50 litrów, czyli tankujemy około tam 40 litrów, co da nam zasięg około 220-250 km. I tak, podsumowując, cena zestawu do tego konkretnego auta, czyli instalacji Stag 300 z wtryskiwaczami Barracuda, jest to koszt 4,5 tysiąca złotych i zwrot następuje po około 11 200 km. Dziękuję i zapraszam na kolejne filmy.